Kontynuujemy nasz spacer po jesiennym już ogrodzie. Na pierwszym planie widoczna bugenwilla, która kwitnie nieprzerwanie już od maja. Jest to roślina typowo doniczkowa, typowo tarasowa. Na zimę trzeba ją zabierać, bo niestety nie przetrwa nam zimy, gdybyśmy ją zostawili w gruncie lub tym bardziej w donicy. Przy bugenwilli musimy uważać czasami na ciernie, na kolce, które pojawiają się właśnie na tych gałązkach, choć jest to pnącze. Róże kandele pokazuję już drugi raz. W pierwszej części też była obecna, no ale jest ona tak piękna, że trudno się oprzeć jej urokowi. Gunnera brazylijska cały czas dumnie pokazuje swe ogromne liście. W tym roku osiągnęła około 3 metrów wysokości i te liście też robią piorunujące wrażenie. Zwłaszcza jeśli roślina rośnie samotnie na trawniku, to wtedy też wydaje się być jeszcze większa niż w rzeczywistości. Fuksje są najpiękniejszymi roślinami, głównie jesiennymi, które posiadam u siebie w ogrodzie. Kwitną niestrudzenie już od końca czerwca, początku lipca. No i właśnie we wrześniu pokazują największą liczbę kwiatów. Jest ich naprawdę dużo, a odmian u siebie w ogrodzie mam około 180 odmian, zatem jest na co patrzeć, jest co podziwiać. Skimie japońskie zupełnie jakby nie odczuły tego lata, które już minęło, bardzo gorącego i też słonecznego. A skimie to są rośliny, które kochają głównie cień i dużo wilgoci w gruncie. No i też kwaśne stanowisko. Phygelius, zwany również fuksją przylądkową, to roślina, która kwitnie w ogrodzie u mnie już po raz trzeci w tym roku. Mimo że przypomina kwiaty fuksji, to fuksją nie jest. To już jest fuksja, ale ta zwisająca.
Za jakiś czas nagram o tej roślinie materiał, bo jest to roślina z pewnością warta uwagi. Pokazywałem już ją w ostatnich materiałach dotyczących właśnie spaceru po wrześniowym ogrodzie. Jest to Leicesteria. Niezwykle unikatowy krzew, który na szczęście pojawia się już w wielu kolekcjonerskich ogrodach w Polsce. Pomidorów mam cały czas bardzo dużo, zwłaszcza na krzaczkach, które rosną przy samej ścianie domu. Tutaj jest najcieplej i te krzaczki pozbawione są chorób. Oczywiście nie pryskam żadnymi preparatami, nawet ekologicznymi, bo przy ścianie tutaj jest im na tyle dobrze, że nie chorują. Bananowiec Maurelli, szczególnie go lubię za te niezwykłe barwy, za te liście i za niebywałą egzotykę w wyglądzie. Imperata cylindryczna Red Baron cały czas ma przepiękne, mocno czerwone języki, tak to można śmiało określić. A poniżej tej trawy rośnie cyklamen bluszczolistny, który zimuje normalnie w polskich warunkach. Jedna z niezimujących szałwi, pozdrawiam tym samym panią, od której otrzymałem sadzonkę. Jest niezwykle urokliwa ta szałwia. I kwitnie też bardzo, bardzo długo, bo już całe lato. I teraz też podejrzewam, że będzie kwitła aż do jesiennych przymrozków. Alstroemerie kwitną niezawodnie, zwłaszcza te odmiany, które mają pomarańczowe kwiaty.
Opuncje mrozoodporne zawiązały w tym roku bardzo dużo owoców jadalnych. Rdest himalajski cały czas nieprzerwanie kwitnie już od lipca. No i trawa pampasowa, zawilce i jeszcze prusznik nawet ukazuje swe przepiękne, błękitne kwiaty. Kolejne stanowisko z fuksjami to są przede wszystkim nowe odmiany, cały czas w fazie testowania. Tutaj są również fuksje. Nawet bardzo dużo tych fuksji w tym miejscu. Kolejne nowe stanowisko. Słabo widoczne teraz przez to, że światło jest jakie jest. Zawciągowiec to niezwykła bylina, która kwitnie takimi kwiatami w kolorze granatowego błękitu. Ja już Was zapraszam na część trzecią, w której to między innymi będą ponownie fuksje.